Mówiła o synu marnotrawnym, który został przyjęty z otwartymi ramionami przez swojego ojca. Tym ojcem jest Bóg. Kochani, każdy z nas prowadzi takie właśnie życie jak marnotrawny syn. Każdy z nas jest w jakiś sposób oddzielony od żywego Boga, a to tylko dlatego, że grzech, że grzech, który rozpoczął się w ogrodzie Eden, po prostu rozprzestrzenił się na cały świat, na całą ziemię. I każdy człowiek, który rodzi się tutaj z ciała, po prostu kiedy rodzisz się, to dostajesz taki niewidzialny bagaż, taką walizkę już zapakowaną w grzech. I to ten grzech, ten błąd pierwszych ludzi oddziela po prostu człowieka od żywego Boga. Ale jest ratunek, bo Bóg tak bardzo nas kocha, tak bardzo po prostu zależy Mu na tym, aby mieć z nami relację, że Jego miłość dała nam rozwiązanie i jest nim Jezus Chrystus, Syn Boga żywego. Jezus Chrystus jest jedynym rozwiązaniem dla człowieka, który przez grzech został oddzielony od Boga. Powiem wam, że w dwa tysiące siedemnastym roku Duch Święty przekonał moje serce o tym, że żyję bez Jezusa, że żyję bez Boga. A przez kilkanaście lat, prawie ponad trzydzieści, chodziłam do kościoła. Mam w pakiecie wszystkie sakramenty, jakie tylko według tradycji religijnej człowiek tutaj funkcjonujący w Polsce powinien mieć. Ale to mi nic nie dało. Spowiedź tak samo mi nic nie dała. Była chwilowa ulga, ale po krótkim czasie, godzinie, może dniu, a nawet myślę, że kilku sekundach, kiedy w myślach pomyślałam o kimś źle, już popełniłam kolejny grzech i cała spowiedź poszła na marne. I żadna pokuta nie dała mi tak prawdziwego uwolnienia. Nie przyniosła wolności do mojego serca, dlatego że religia zatwardza serce ludzkie na żywego Boga. Plan Boży jest zupełnie inny. Bóg dał rozwiązanie w Jezusie Chrystusie, który jest jedyną drogą do naszego kochanego Taty w niebie. Jezus Chrystus przyszedł tutaj w ciele człowieka na ziemię po to, aby wykupić swój lud. Słowo Boże mówi, że Bóg tak umiłował świat, umiłował każdego z was, umiłował mnie, że posłał Jezusa, aby świat zbawić, aby świat uratować, aby uratować każdego człowieka, a nie potępić. To religia potępia.
Religia cały czas mówi tobie, że jesteś niedoskonały, że nie wystarczy to, co robisz. A Jezus powiedział, wykonało się. On poniósł karę należną za grzech, bo Bóg powiedział, że karą za grzech jest śmierć. I tą śmierć, tą karę przyjął na siebie Jezus Chrystus, kiedy szedł na Golgotę niosąc krzyż. W księdze Izajasza w rozdziale pięćdziesiątym trzecim możesz otworzyć Biblię i przeczytać, w jakim stanie Jezus szedł na Golgotę. Był pobity, zraniony, na głowie miał koronę z ciernia. Jego ciało nie przypominało ludzkiego ciała, ale o tym nie, jest, nie mówią w kościele, o tym nie mówią na religii. O tym dowiesz się, czytając Słowo Boże. Tak wyglądał Jezus Chrystus, który szedł na Golgotę, niosąc ciężki krzyż. On szedł tam z miłości do ciebie, bo wiedział, że jesteś cenny dla Niego. Wiedział, że kiedy przyjmiesz Go do swojego serca, doświadczysz ogromu tej miłości. Ewangelia mówi o tym, że Jezus umarł, ale trzeciego dnia zmartwychwstał. Poniósł karę za ciebie. Umarł śmiercią krzyżową za ciebie i zmartwychwstał dla ciebie, abyś w Nim miał życie wieczne. Ja w to uwierzyłam. Odwróciłam się z mojego dotychczasowego życia, które do dwa tysiące siedemnastego roku prowadziłam, i przyjęłam przebaczenie, które dostałam od Jezusa. Przyjęłam Jego życie, abym mogła żyć wiecznie, bo to jest obietnica dana przez Boga. Ten, kto wezwie imienia Jezus, zbawiony będzie. To jest prawda Ewangelii. Jezus umarł, Jezus zmartwychwstał. Odwróć się ze swojego dotychczasowego grzesznego życia i zwróć się do Jezusa. Przyjmij Jego przebaczenie. Przyjmij to, że On przebaczył ci każdy grzech, bo każdy grzech został przybity do krzyża. Każda choroba została przybita do krzyża. Każde zniewolenie, czy to alkoholizm, czy to nałogi, czy to narkomania, zostały przybite do krzyża. Jezus cierpiał, cierpiał dla ciebie. Kochani, Bóg was kocha i wyraz miłości Boga do człowieka to krzyż Chrystusa.
Ale do ciebie należy decyzja, co teraz zrobisz z tym, co usłyszałeś. Jest podpowiedź, którą daje nasz kochany Tata w niebie. Kładę przed tobą życie i śmierć. Wybierz życie, abyś żył. Wybierz życie w Jezusie Chrystusie, które jest za darmo, z łaski Bożej. Bóg jest dobry, ale jest też sprawiedliwy. I jeżeli wybierzesz inną drogę, On będzie musiał i tak osądzić ten grzech, to twoje postępowanie kiedyś. Dziś przychodzę do ciebie z dobrą nowiną. Wybierz życie, abyś żył. Wybierz Jezusa Chrystusa, przyjmij Go do swojego serca. A doświadczysz prawdziwego pokoju. Doświadczysz pokoju, pojednania z Bogiem. Ja tak zrobiłam i dzisiaj tego nie żałuję. Była to moja najlepsza decyzja w życiu, bo kiedy umrę, wiem, że moje miejsce jest już w niebie. Już teraz tutaj na ziemi o tym wiem, że kiedy umrę fizycznie, będę z Bogiem w wie- wieczności. Kochani, mamy ze sobą Ewangelię Jana i list do Rzymian, jeżeli chcesz. Jeżeli nigdy w swoim życiu nie czytałeś Pisma Świętego, Biblii, możemy ci ją dać za darmo. Możesz sprawdzić, o czym mówię. Możesz sprawdzić. Kochani, mamy za darmo. Jeżeli tylko chcesz, mogę ci to dać w prezencie. Abyś poznał tego, który cię stworzył, żywego i prawdziwego Boga, bo On przygotował dla ciebie dobry plan. Ale przez grzech człowiek uciekł od Boga i próbuje we własny sposób realizować swoje szczęście, a tak naprawdę jego życie jest w totalnej ruinie. Ani pieniądze, ani kariera, ani relacje z super ludźmi nie są w stanie zapełnić pustki w sercu człowiekowi. Ale jest rozwiązanie i tym rozwiązaniem jest Jezus Chrystus. Kiedy uwierzysz w prostą prawdę Ewangelii, w dobrą nowinę, odwrócisz się od grzechu i zwrócisz się w ramiona kochającego Ojca, zbawiony będziesz, bo Jezus Chrystus jest Królem Królów i Panem Panów. On pokonał diabła, pokazał, gdzie jest jego miejsce. Jeżeli tylko w to uwierzysz, zbawiony będziesz. Będziesz miał życie wieczne i Duch Święty wypełni tą pustkę twojego serca Bożą miłością, której żaden człowiek nie jest w stanie dać ci tutaj na ziemi.
Kochani, zachęcam was, abyście podeszli i po prostu wzięli do swojego domu bezpłatny egzemplarz Biblii. Mamy to za darmo i możemy po prostu i chcemy wam to dać, tylko po prostu przyjdźcie i weźcie sobie. Amen.